No tutaj zobaczcie, wszędzie jest paparazzi, my wejdziemy do środka tutaj na zlot miłośników sitcomu.
Można?
Jest Marek Konrad nawet przyjechał tutaj na zlot miłośników sitcomu. Czy możemy jedno słowo zamienić, panie Marku?
A ja jestem Marek, to chyba pomyłka.
A Konrad?
Też nie.
Aj, kurczę to. <laughs>
A przypominamy, że tutaj już jest kolejne notowanie najlepszej dziesiątki Polish Top dwadzieścia. E, proszę Państwa, e, to jest wyścig tutaj, to jest rysowanie na czas.
Ci uwagę, a już tu i rozpoczął kolejny tutaj pracę.
A tutaj zerknięcie na zegarek, czy, czy, czy zdąży, czy zdąży tutaj to narysować, bo to jest, przypomnijmy, że to jest rysowanie na czas.
No tak widzimy tutaj... No tak, wyrysowałem.
A i znowu spojrzenie też znowu.
I znowu zerknął, to już jest drugie zerknięcie, że tak powiem, ma pan jeszcze jedno, jedno zerknięcie. No i za chwilę powstanie z tego, prawda, taki...
I jest kolejne zerknięcie, czyli już wykorzystane wszystkie okazje i wszystkie, i teraz będzie, no już teraz nie można spojrzeć, nie można spojrzeć, trzeba czerpać z wyobraźni.
A nie jest ostatnie, ależ tutaj! <laughs> No jest.
I tu fantastycznie widzimy po, postawiona kreska, widać kunszt tutaj pracy e, prawdziwego rysownika, tutaj widzimy piękny obrazek.
Dzisiejszego wieczoru był klips, a i znowu spojrzenie, znowu spojrzenie.
No ale masz tutaj, jest tutaj zadowolony z tego, że udało się jednak tutaj e, ominąć wzrok sędziów, którzy nie zauważyli tego zerknięcia.
Aj, kolejne spojrzenie, kolejne spojrzenie, już szóste, już szóste, ale lećmy dalej, wracajmy jednak na kort.
Ale jest kolejny raz. No nie jest.
Widać, że pani tutaj duże zakupy dzisiaj robi. O, tutaj widać, że wybiera pani już kolejną bluzkę. O, bardzo ładnie pani w zielonym bardzo ładnie pani wygląda.
Spokojnie, niech sobie pani wybiera, tutaj jest sponsor.
Bardzo widać, bardzo dobrze pasuje pani, widać, że dzisiaj duże zakupy się szykują, tak?
Przypominamy, że tutaj jest sponsor. Tutaj przypominam, że jest sponsor przy kasie.
Bardzo, bardzo fajnie.
Za moment tutaj
Tutaj, tutaj ten pan czeka na panią, tutaj zaraz tutaj Włodzimierz zapłaci kartą swoją za wszystkie pani produkty. <laughs> No i radość od razu, widać, trybuny szaleją, wszyscy zadowoleni. <laughs> Jak żeby inaczej, to ten dzień może być troszeczkę, o pani się uśmiechnęła, proszę bardzo. Widać pani też, tak. <laughs> Pan tutaj dwieście złotych sponsoruje dzisiaj całą imprezę. <laughs>
Zobacz tutaj, Włodku, na tą piękną kolekcję zabawek, które...
Tak właśnie widzę ten kunszt, Darku, właśnie widzę piękne tutaj, widzimy figurki, tutaj no, ale fantastycznie, ale tutaj ruchy, no i fantastycznie, tutaj widzimy graj, fantastycznie.
No to zobacz, zobacz, jak tutaj tańczy, ależ tutaj ruszył i piękne kujawiaczki. Jest tutaj piękny, zdeterminowany. Co tutaj ma? Co tutaj pan robi? Co to za kolekcja figurek, zabawek i tego typu rzeczy?
No, zarabiam, tańczam, no, trochę na kartę że telefonu. <laughs>
O kurczę, no to pan nieźle pojechał tutaj tym pięknym...
Bardzo ładnie tutaj widzimy krówki, widzimy tutaj e, świnki, widzimy tutaj różne zwierzaczki, mamy nawet żółwia, fantastycznie. I co pan, co pan dzisiaj proponuje tutaj przechodniom na pięknej Piotrkowskiej?
No, trochę atrakcji. <laughs> No.
<laughs> No tutaj ten pan zadziwia nas swoim sopranem, że tak powiem, swoim...
Trochę atrakcji, tutaj widzę, że pan gra, może pan damy coś... Tak, tak, fantastycznym głosem i widać, że też pan jest bardzo, bardzo wyraźny, dzisiaj wyrazisty, jest pan pięknie ubrany dzisiaj w tej odblaskowe y, kostium, bardzo fajny flet.
No i jedziemy. No to jest klasa, klasa sama w sobie, więc może pan zaprezentować swój talent. I jedziemy!
No ależ...
I raz, i dwa, i hop, sa, sa.
Hopsa, saj, ruszyli, ależ tutaj zapędzi nóżkami, jest piękne za nimi, piękny rodzaj ruszył, lewa, prawa i pędzi, pędzi nasz tutaj Bonzo Konzo i nasz zawodnik.
Ale pięknie, ale fantastycznie, ale lewa, prawa, fantastycznie, ale... Ale tutaj jest wszechstronny nasz zawodnik i potrafi grać na pięknym flecie i tańczyć, i wielkie brawa dla pana.
No, i cudownie, wszystkiego dobrego.
Widać, że jest panią królową bereł. E, Fantastycznie tutaj widać klapa jest z podniesioną deską tutaj bardzo ładna i gustowna. E, Można ją wybrać do różnych rodzajów toalet, to w zależności czy pan wybiera styl skandynawski czy norweski.
To świetnie mi tutaj pani się widać cieszy, bo jest tutaj pani królową, można by było powiedzieć, i szuka tutaj swojego wymarzonego berła, można by było powiedzieć.
Tutaj widać, że pani bardzo się uśmiechnęła tutaj z naszych, tak, bo widać, że pani jest królową tutaj takiego. Berła, tak, jak najbardziej. Że widać, że mamy koneserkę prawdziwą lakierów tutaj, najróżniejszych do ścian i podłóg. O, tutaj fantastyczny ten zieleń jest taki właśnie troszeczkę zgniło-zielony, troszeczkę tak jakby był metaforą wody albo też i ziemi.
Dokładnie. Jak mówił słynny trener Mika Kojonkoski, to ewidentnie jedni malują paznokcie, drudzy mają, malują podłogi. Prawda?
Tak, dokładnie. No tutaj widać, że dwie panie tutaj jakby e, siostry, tutaj nie wiadomo, która jest mamą, tutaj dwie piękne kobiety.
No, dokładnie.
I tutaj widać dwie zawodniczki bardzo są dzisiaj szczęśliwe i zdeterminowane, że mogły ruszyć razem na piękne, piękne zakupy.
Zobacz tutaj, Włodku, na tą orientalną krew. Na to już zaczęli spożywać posiłek. Już tutaj Katakiri i Masakuti e, ruszają właśnie do, e, prawdopodobnie do miejsca, gdzie spotkają się z inną e, e, japońską mafią, Yakuzą. Ależ są spokojne, ależ są... No teraz... A, teraz rozumiesz.
Kochani, a na koniec odcinka zupełnie na poważnie, jak zauważyliście, od czasu do czasu organizujemy, staramy się pomóc najbardziej potrzebującym i kilka miesięcy temu wspólnie z Wami, dzięki Waszej uprzejmości, udało się zebrać bardzo dużą sumę pieniędzy i Nionio będzie z nami.
I Antoś będzie miał operację dwudziestego ósmego listopada. Jego rodzice oraz sam Antoś bardzo, bardzo serdecznie wam dziękują, bo dzięki wam no, uratowaliście życie temu małemu chłopcu i pozwoliliście mu na bardzo skomplikowaną operację, która pozwoli mu dalej żyć.
A teraz też mamy do Was jakby kolejną prośbę, prośbę o pomoc dla jednej z naszych fanek, e, która cierpi na porażenie mózgowe. No i również prosimy o jakieś tam e, drobne, nawet najmniejsze wsparcie, żeby też dziewczyna mogła żyć. No. E, Jest tutaj gdzieś link w, w opisie będzie, też pewnie gdzieś anotacja. Także zachęcamy Was do pomocy, a sama e, nasza przyjaciółka ma tutaj coś do powiedzenia również.
Pozdrawiam wszystkich fanów kanału Jeleniejaja i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się zobaczymy. Cześć!
Także dziękujemy Wam bardzo serdecznie.
Liczymy na was. Trzymajcie się. Piona.
Hejo!